Najszybszy człowiek świata. Jak to zrobił? Jeśli chcesz dowiedzieć się, co charakteryzowało najszybszego człowieka świata, jak trenował, co jadł, jak podchodził mentalnie do tego, obejrzyj film. 11 złotych medali Mistrzostw Świata, 8 złotych medali Igrzysk Olimpijskich. Prędkość do 45 km na godzinę. Życiowy rekord świata i jego to jest 9,58. I to jeszcze ciekawostką jest to, że on zwolnił na ostatnich 10 metrach. No. Był w powietrzu, co pokazuje też, jak czasami na treningach motorycznych mówi się wskazówkę, jak najkrótszy kontakt z ziemią. To właśnie ma to tutaj jakieś tam odwzorowanie. Usain Bolt niektórych mógł drażnić swoim zachowaniem przed zawodami, a u niektórych wzbudzać szacunek, że przed ważnymi imprezami potrafi zachować taki luz. Mało kto wie, z czego to wynika. Kiedyś w 2002 roku, kiedy były Mistrzostwa Świata Kadetów, Bolt był wówczas tak zdenerwowany, że pomylił prawy but z lewym i przez kilka minut zupełnie nieświadomie chodził ze źle założonym obuwiem. Ta historia nauczyła Usaina Bolta, że podczas rozgrzewki należy robić wszystko, tylko nie myśleć o randze zawodów. Wyzwania. Każdy największy sportowiec ma przed sobą wyzwania, takie również miał Usain Bolt. Usain Bolt, mało kto wie, że miał bardzo silną skoliozę kręgosłupa, która uniemożliwiała mu treningi. Wtedy jego leczeniu podjął się niejaki Hans Wolfhard, który pomógł mu wrócić do treningów. Ciekawostką jest też to, że jedna z jego nóg jest krótsza o centymetr. Z tego powodu Bolt nosił wkładki, które pomagały mu zachować lepszą stabilizację. Rozkojarzenie versus skupienie. Bolt na zawodach potrafił być bardzo skupiony, jednakże w życiu codziennym niezwykle roztargniony i rozkojarzony. W czasie przeprowadzki do nowego domu zgubił wszystkie 3 złote medale mistrzostw świata oraz komórkę. Nigdy ich już nie odnalazł. Praca. Praca. Tytan pracy. Bolt, mimo całej specyficzności swojego życia, potrafi narzucić sobie rygor. 3-godzinne sesje treningowe o godzinie 6 rano. Niejednokrotnie i 2 treningi, zwłaszcza kiedy jego trening dotyczy siłowni. Tego wszystkiego Bolt na pewno nie chce, ale choćby po tym, jak wymiotuje po biegach 8 razy 200 metrów, można stwierdzić, że ciężkiej pracy się nie boi.
On ma luz, on sam mówił o tym, że je jak chce, chodzi na imprezy kiedy chce i tak dalej, co nie zmienia faktu, że żeby wyprowadzić to, co wyprowadził, na pewno musiał bardzo pracować. To, co jego charakteryzuje, mam wrażenie, to taki life balance, czyli kiedy trzeba pracować, to trzeba pracować, <laughs> kiedy trzeba mieć luz, to trzeba mieć luz. On jest tego świetnym przykładem. A co po karierze? Co po karierze Usaina Bolta? Tu też kolejna ciekawostka, że podobno trener reprezentacji Jamajki oznajmił, że widziałby go w swoim składzie, kiedy ten skończy już z bieganiem. <laughs> No. Bolt powiedział, że rozważy tę propozycję. Szybszy niż błyskawica. Autobiografia Usaina Bolta do wygrania. Wystarczy udostępnić ten oto film, zaznaczyć hashtag inspirador, <laughs> coś tam fajnego napisać. I osoba, która zgarnie największą ilość lajków, bądź wykaże się największą kreatywnością w komentarzu, w podpisie, otrzyma tą oto książkę. Wyniki konkursu przy następnym moim filmie, czyli w przyszłą środę.